Masz 3 sekundy, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić lapusie do góry, bo inaczej ja przyjdę.
Hi guys, cheers. Ya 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 woo woo hubba hubba woo woo.
Siemano wszystkim, banda, witam na moim kanale, z wami Maximshust i dzisiaj, banda, my gramy w Talking Tom i Friends. Tak, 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 w końcu pewnie czekaliście, a to mieliśmy wcześniej dużo problemów z teletubisiami, a teraz, banda, wszystko jest ok. Tak jak mówiłem, banda, jeżeli chcecie finał z teletubisiami, z tymi eliksirami, wbijajcie na te odcinki, zostawiacie dużo lapusiek do góry i subika z dzwonkiem, żeby nie przegapić najfajniejsze odcinki. I pamiętajcie, banda, kto nie z nami, ten pod nami, więc jeżeli ty nie chcesz być pod nami, a chcesz być z nami w bandzie Maxa, zostawiaj subika z dzwonkiem i lapusie do góry. Top komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawiaj top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. No a my, banda, zaczynamy. Banda, czas demonów. Jest 3:00 w nocy, no a my z wami lecimy w gierkę. O Boże, Boże, co tu się dzieje? Potwory, co się dzieje?
Max, tam się pojawiły jakieś drzwi. Coś dziwnego.
Jakie jeszcze drzwi? Póki mnie nie było, jakieś drzwi się pojawiły. Co? Banda, rzeczywiście jakieś tutaj dziwne drzwi się pojawiły, ale one są w trzech kluczach. Trzy zamki, tak, no wiadomo. Tak, Co to było, banda? Potwory, co się dzieje? Co musimy zrobić?
Ja nie wiem.
Beka, co musimy zrobić, żeby otworzyć te drzwi?
Musimy znaleźć wszystkie 3 klucze od tych drzwi. One się znajdują w całej gierce, więc szukamy pilnie.
Aha.
Idziemy szukać.
Dobra, to będziemy szukać te klucze.
No i właściwie to nikt nie wie, co jest za tymi drzwiami, więc musimy uważać. Może to jakiś nowy potwór czy coś w tym stylu. Więc dawaj szukać te klucze wszędzie, Max. Ja proponuję ci zacząć od basenu. Może tam coś się znajdzie.
OMG, Boże.
A potem w innych miejscach i w innych, ale nie wiem, gdzie szukać dalej.
Ale ja nie wiem, gdzie szukać te klucze, ale dobra.
No to zaczynamy, mamy mało czasu.
OMG, banda. Dobrze, będziemy szukać kluczy wszędzie.
Tak jak mówiłam, mi się wydaje, że jeden z kluczy są w basenie, więc idźcie tam.
Dobra, Beka, dziękuję za wskazówkę.
Nie ma za co.
Myślałem, że jest też gorsza, ale jest też spoko, wiesz. Dobra, banda, więc lecimy. Musimy znaleźć trzy klucze i otworzyć te tajemnicze drzwi. Jeżeli chcecie, żebym otworzył te drzwi, lapuś do góry sobie z dzwonkiem, nie przegapiamy odcinków. Tak, dawajcie ich najpierw nakarmimy, potem pojedziemy na zakupki, zrobimy tutaj, wiecie, energia, wszystkie sprawy, to jedz serek, Ginger też, wszyscy jedzcie, żeby wszyscy mieli tutaj humor, nastrój, moc, energię, wszystkie sprawy. Oj, patrzcie, ona przecież poprzednio mówiła, że ona się nie bawi w misie. Mówiła coś na Angela, pamiętacie? Kto pamięta, napiszcie w komentarzach. Patrzcie, Boże, co się dzieje. O Boże, co tam idzie? Jakiś <gasps> dym, widzicie to, banda? Boże, Ginger, co to jest?
Ja nie wiem, ale tam jest bardzo gorąco.
Tam jest bardzo gorąco. Ciekawe, co tam jest, Boże. Jeżeli też jesteście ciekawi, kochani, czekamy do końca odcinku, żeby nie przegapić, co jest za tymi drzwiami. Ja mam nadzieję, że my otworzymy te drzwi. No gdzie my musimy szukać te klucze? Dobra, banda, szukajcie w basenie, dobrze? Szukajcie tam pilnie, dobrze, żeby spróbujcie znaleźć, proszę was, banda.
Okej.
Czekamy. No co tam, Ginger, jest coś? Hank, coś tam jest?
Tak, Max, chyba coś mamy.
<gasps> Wow, Boże, Ginger ma pierwszy klucz. Oh my god, banda, Jesus Christ, it's so fine, bardzo dobrze. Dziękuję ci, Ginger, jesteś sztosik. OMG. Dobra, kochani, słuchajcie, tak bardzo szybko i już mamy jeden klucz, co? Szukamy drugi. Gdzież może być drugi klucz? Dawajcie kogoś spytamy, czy ja nie wiem. Halo, kaszojady, gdzie jest klucz? Gdzie musimy szukać dalej? Dziwnie. Dobra, jedziemy na zakupy, może na zakupach, no właśnie. Może nam wyskoczy jakiś kluczyk i będzie dwa. Tak, dobra, tutaj nic nie ma, okej. Pączki, no w sumie nie jest źle, bo karmić tych kaszojadów trzeba. Naklejeczki jak zawsze już mam od miesiąc, dwa mam, słuchajcie, te same naklejki, więc nawet nie pokazujemy ich. Plus 20 monet, dziękuję bardzo, to w sumie nie jest źle. So fine, dziękuję bardzo. No dawajcie, jeszcze mam jedną możliwość pojazdu, więc dawajcie pojedziemy. A, jedziemy tutaj. Prawie nigdy tam nie byłem, słuchajcie. Więc dobra, miejmy nadzieję, że nam... Jest! Tak, banda! Dwa klucze w kilka minut. Oh my god, słuchajcie, myślałem, że będę tutaj siedział, wiecie, godzinami, ale wszystko, słuchajcie, nam sprawnie dobrze idzie. Ołówki jakieś, oh my god, był coś nowego. Szok. Pieprz dobrze. Pieprz dla Toma, jak zawsze. Boże, Gingerek, małe dziecko chce spać, spójrzcie na tego Gingerka. Oh my god, Ginger, Ben. Słuchajcie, banda, musimy znaleźć jeszcze tylko jeden klucz, więc trochę poczekajcie. Poczekajcie z tym snem.
Sen to ważne.
Sen to jest najważniejsze, wiem, ale musimy teraz szybko znaleźć. Więc kto idzie teraz? Kto tutaj? Dawajcie, Tom, idź, idź, szukaj klucz i dawajcie jeszcze, nie wiem, Boże.
Ja.
I dawajcie Gingerka. Ginger, dawaj, dawaj, dawaj. Op. Banda, szukajcie klucza. Klucz musi być natychmiast. <laughs> Tak, was posadzimy zjeść. Te kaszojady małe, Boże matko, jeden, słuchajcie, cały czas jedzą. No co tam u was, banda? Jest jakiś klucz czy coś tam?
Na razie nie widzę. Oj, Max, coś ciężko.
Ciężko, no widzę, że ciężko.
To my szukamy dalej.
No to szukajcie.
Oj, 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 Max, coś tu jest.
Co tam jest? Co tam, Tom? Co tam jest?
Coś typu metalu.
Tom mówi, że coś znalazł.
Zaraz ci pokazuję, Max.
Dawaj, pokaż nam to Tom, co ty... Tak, banda OMG! Boże, to jest klucz trzeci, Boże, tak szybko, kochani. To będzie taki szybki odcinek, że oh my gosh. Banda, jestem bardzo zadowolony. Ciekawe, ile tutaj się zmieści potworów. Dobrze, no. Chyba z 5 mi się wydaje, co nie? Czy z 3? Chyba tylko 3. Dobra, banda, jesteście gotowi? Ten epic moment. I my otwieramy, banda, drzwi. Ja się boję, ja nie wiem, ale otwieramy.
Witam wszystkich w moim piekle, potwory. Ha, ha. Oglądam wasz kanał. Ha, ha.
Banda, co to jest? O taki u nas był odcinek, banda, jestem w stresie całkowicie, jeżeli jesteście też w stresie. Jeżeli nie wiecie, co będzie się działo dalej, napiszcie w komentarzach, co w ogóle o tym wszystkim myślicie. Ale to chyba jest niedobrze, więc ja mam nadzieję, że wam się spodobało, ale nie wiem, to chyba jest bardzo ryzyko. Mamy otwarte drzwi do piekła, bezpośrednie drzwi do piekła. Co będzie się działo dalej? Więc jeżeli wam się spodobało, łapujcie do góry subika z dzwonkiem. Nie przegapiajcie żadnych odcinków. Tutaj zaraz jeszcze się pojawią 4 odcinki, które koniecznie musicie obejrzeć, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. No ja wam, banda, dziękuję, że byliście. Z wami był Maximshust i do zobaczenia, banda, jutro.